Witajcie, dzisiaj przychodzę do Was z pracami czerwcowymi. Pierwsza to jest kartka w formacie A5 w komplecie z kartonikiem. Tak to się prezentuje. Kartonik tutaj delikatnie tylko ozdobiłam po boku i kwiatuszkiem w komplecie, tak jak jest karteczka, także odłożę sobie, bo będzie nam się lampa odbijała. Karteczka natomiast jest w takich stonowanych kolorkach. Jest to jako inspiracja dla laserowe love. Są tutaj papiery właśnie Holly and White. Śliczna kolekcja, którą uwielbiam do prac właśnie ślubnych, komunijnych, na chrzest, bo jest taka właśnie stonowana. Co do tego, przepiękna tekturka pary młodej, którą tylko zaembosowałam na biało. Elementy powycinane też z kolekcji, te kwiatuszki. Dodatkowo zrobiłam tylko kwiatki z foamiranu i też je tutaj pobrokaciłam, bo wszystko jest w takiej tonacji złotej. Tutaj też zobaczcie, zaembosowałam brzegi tego serduszka. Myślę, że to fajnie wygląda i dodaje uroku. Całość podbija papier lustrzany złoty, który ja uwielbiam. Myślę, że w każdej kartce prezentuje się bardzo fajnie i dodaje takiej elegancji. Także to jest pierwsza praca. Druga to jest karteczka na ślub w formacie DL tym razem. Też złoto lustrzane, tylko tym razem papiery wykorzystałam ze Scrap and Me. Też fajna stonowana kolekcja, elementy też powycinane właśnie z tych ze Scrap and Me dodatków. Oprócz tego kwiatuszek z wykrojnika Lady i Design. Ma być to kartka do koperty, więc kompozycja jest dość płaska. Para też i serducho. To są te nowe wykrojniki z Craft Passion. Przepiękne, samo serce i ta para już robią robotę. Zobaczcie. I w podobnym stylu karteczka, którą robiliśmy sobie wspólnie na live'ie, na mojej grupie Formica Dekoracje. Wspólne skrapowanie. I tutaj zobaczcie, bardzo podobna do tej poprzedniej, tylko dodałam ten butelkowy kolor zieleni, który bardzo pięknie się komponuje z tym złotem. Myślę, że jest to dzięki temu takie eleganckie. Następna praca to jest też praca, <laughs> którą robiliśmy wspólnie na live'ie. Komunijna do koperty, tym razem dałam papier lustrzany, ale srebrny. No i przepiękna ta najnowsza kolekcja od Lemon Craft, zaprojektowana przez Asię Szulik, Sentimental.
Po prostu urzekła mnie swoją delikatnością, no i dodatkami do wycinania. Zobaczcie, wszystkie te elementy są z tych dodatków do wycinania. Nic tutaj więcej nie musiałam już dodawać, tylko podbiłam to wykrojniczkiem takim ażurowym, żeby coś tam się działo pod spodem. Także Asieńko, gratulacje, przepiękna ta kolekcja. Na pewno jeszcze nie raz się z nią tutaj pobawię. No i następna praca to jest karteczka kwadratowa, mała, w komplecie z kartonikiem. Tym razem kartonika tutaj nie zdobiłam niczym, ponieważ jest to na chrzest. Stwierdziłam, że ta biel tak fajnie tutaj delikatnie wygląda. I już Wam pokazuję w środku. Tu oczywiście tasiemka do wyciągania. Też papiery od Scrap and Me, tym razem niebieskie. Bardzo lubię te kolorki. I tektureczka z firmy Moje Tekturki. Chyba dobrze mówię, mam nadzieję, że nie pomyliłam. Kwiaty z Foamiranu, niebieskie i też elementy powycinane. Taka delikatna, ale jak na chrzest to wydaje mi się, że fajna. Także na tą chwilę to wszystko. Myślę, że jeszcze do Was zajrzę z kolejnymi moimi pracami. I kolejna moja praca to jest prosta karteczka w kwadracie na chrzest święty dla chłopczyka, czyli w takich niebieskich odcieniach do koperty, więc nie mogła być jakoś mocno wypukła. I widzicie, że znów papiery od Scrap and Me. Aniołek z wykrojnika, no i oczywiście mój ulubiony papier lustrzany srebrny. Mam nadzieję, że Wam się jeszcze nie znudziły prace z tym moim papierem lustrzanym, ale ja po prostu no jestem od niego uzależniona, nie ukrywam. To jest taka praca w takim stylu, jaki ogólnie lubię, bo <laughs> lubię też takie właśnie proste formy. Mimo że często widzicie u mnie mocno zdobione kwiatami, to tego typu prace też bardzo lubię, choć klienci rzadziej je zamawiają. <laughs> To byłoby na tą chwilę tyle. I kolejne moje projekty czerwcowe. Karteczka w formacie DL dla katechetki w podziękowaniu. Miała być z aniołkiem. Myślę, że ten aniołek jest taki słodziutki. Ona kolekcjonuje podobno aniołki, więc mam nadzieję, że jej się spodoba. Wszystko miało być w kolorach pastelowych, delikatnych, więc wykorzystałam kolekcję Scrap and Me oraz kwiatki z tej najnowszej kolekcji Lemon Craft zaprojektowanej przez Asię Szulik. Bardzo mi się tutaj wpasowały. Oprócz tego papier lustrzany, no nie mogłam się powstrzymać. On mi tutaj dodał takiego błysku i delikatne tylko tutaj cekinki, więc mam nadzieję, że fajnie to wyszło.
I kolejny zestawik, dawno takiego nie robiłam, to jest karteczka ślubna, też miała być do koperty, miała być bardzo elegancka i delikatna, więc mam nadzieję, że taką mi się udało zrobić. Tym razem wykorzystałam kolekcję Holly and White od Laserowe Love, którą uwielbiam. I kwiatuszki, listeczki również z tej najnowszej kolekcji Lemon Craft. One takie fajne, delikatne. Tutaj mi się też ładnie wpasowały. Oczywiście listeczki od Ani Szajdy przez okienko. No po prostu wiecie, że ja je uwielbiam. Papier luszczany standardowo też mi się tutaj bardzo ładnie wpisał. No i zobaczcie, do tego miał być taki bilecik, zawieszka, żeby było wiadomo, od kogo jest prezencik i dodatkowo też, żeby był ozdobny, więc zrobiłam w tej tonacji karteczki. No i dodatkowo opakowanie na wino. Ja robię te opakowania z gotowych baz, kupuję po prostu, tylko je zdobię w komplecie do kartki, też tak tylko delikatnie. Mam nadzieję, że ten zestawik się klientce spodoba, bo mi osobiście się bardzo podoba. Jest taki rzeczywiście delikatny, a mam nadzieję, że jednocześnie elegancki. Dajcie znać, co myślicie. I przychodzę z kolejnymi pracami w miesiącu czerwcu. Tym razem jeszcze komunijnie. Myślałam, że sezon komunijny mam już za sobą. Okazuje się, że komunie jeszcze trwają. Tym razem boksik, zobaczcie, dla chłopca, więc w kolorach błękitu. Tutaj na wierzchu oczywiście przepiękna tekturka od Laserowe Love, wykrojniczek od Lady i Design. Uwielbiam kwiatuszki, robiłam z Foamiranu. I tutaj taki napisik, pamiątka pierwszej Komunii Świętej, żeby było wiadomo, że to jest przód boksika. No i boksik prezentuje się tak, kiedy go otworzymy. Tada! Zobaczcie. Też wszystko w tej tonacji. Środek oczywiście przepiękna, zobaczcie, tekturka. Uwielbiam ją do boksów komunijnych, bo jest taka delikatna. Oczywiście laserowe Love. I wszędzie też tutaj powtarzają się te wykrojniczki. Papier luszczany, srebrny. Chciałam leciutko podbić, żeby to nie było za bardzo takie wszystko mdłe, ten niebieski z białym, więc myślę, że ten złoty fajnie się prezentuje i na każdej ściance inna kompozycja. Papiery mam oczywiście od Scrap and Me, te niebieskie. I też tutaj wycięłam sobie z tych elementów do wycinania komunijnych od Scrap and Me tekturki od Laserowe Love. No i tutaj zobaczcie, kieszonka tutaj na pieniążki. Tutaj też tektureczka z napisem z kolei i ta strona tutaj życzenia. Myślę, że taki nie jakiś przeładowany, ale dość elegancki ten boksik wyszedł. Mi się osobiście podoba.
I kolejna praca to taka <laughs> na czasie. Pożegnanie pani dyrektor przedszkola. Dzieciaczki kończą przedszkole, więc chciały karteczkę wręczyć pani dyrektor. No i miała być to kartka do koperty, więc nie mogłam się to jakoś mega rozwinąć. Kwiatuszki tylko powycinane z tych elementów do wycinania. To jest ta najnowsza kolekcja Asi Szulik od Lemon Craft zaprojektowana. To są te dodatki kwiatowe do wycinania i tam są też listeczki. No i tutaj dodałam jeszcze tylko tekturki, listki od Ani Szajdy przez okienko. Wiecie, że jestem fanką tych listeczków i one mi naprawdę upiększają niejedną pracę. Także to są prace na dziś. Myślę, że jeszcze do końca czerwca z jakimiś wskoczę. Pa, pa! Hej, hej! Dzisiaj chciałam Wam pokazać kolejne prace. Pierwsza znów w formacie A5, ponieważ ostatnio <laughs> mam ciągle zamówienia na ten format. Jest to karteczka na 30. urodziny. Jubilatka ma na imię Mija. Miała być karteczka z elementem podróżniczym, czyli globus i bilet, tak delikatnie tylko miało być zaakcentowane i miała być złota korona. Papiery wykorzystałam z Lemon Craft, te z najnowszej kolekcji, śliczne zielenie. Ten podkład zielony akurat z tej kolekcji Leaves. A cała kolekcja nazywa się Tomorrow. Także też kwiatuszki wycięte z tych elementów do wycinania flowers, które są zaprojektowane przez Asię Szulik. Wszystko myślę, że się tak dosyć fajnie prezentuje. W środku oczywiście życzenia też na złotym papierze, żeby pasowało. Następna również w formacie A5. To jest karteczka, która jest moją inspiracją do Laserowe Love. Mogliście ją oczywiście zobaczyć. Tutaj też miał być akcent gór, budowy nowego domku ze spadzistym dachem małego. Takie było tutaj życzenie i jubilatka jest fanką jazdy na rowerze, dlatego pojawił się też rower. Ogólnie też te papiery fajnie mi się tutaj wkomponowały w tą tematykę górską, właśnie taką podróżniczą. Myślę, że fajnie to wygląda.
No i jeszcze jedna karteczka w formacie A5, to jest karteczka, którą razem robiliśmy sobie na live'ie na mojej grupie Formica-Dekoracje Wspólne Skrapowanie. Jest to karteczka też format A5 w komplecie z pudełeczkiem. I tym razem jest to karteczka ślubna. Tekturka, przepiękne okienko od Laserowelowe. Wiecie, że ja tą tekturkę uwielbiam. Papiery z galerii papieru, jeszcze jakieś takie pojedyncze sztuki, które miałam już dawno, dawno temu kupione. Kwiatki z Foamiranu, leciutko, zobaczcie, pobrokacone. I tutaj też dałam taki akcencik z embossingu. Boki tylko leciutko zrobiłam na srebrno. Myślę, że fajnie to wygląda. Kolejna to jest DLK. Tym razem jest to kartka na urodziny Antoniny. Tutaj nie miałam pisać liczby. Miało być tylko zaakcentowane, że to jest na urodziny. Papiery ze Scrap and Me. Ostatnio namiętnie przeze mnie używane. No i tutaj pojawił się papier lustrzany, bo chciałam dodać takiego błysku, żeby coś się działo. Oczywiście listeczki od Ani Szajdy przez okienko, które też uwielbiam. No i jeszcze jedna urodzinowa, też DLK. To są urodziny Michasi tym razem. Tutaj miała być 30. I zrobiłam to też w takich stonowanych kolorach. Jest to też kolekcja z Lemon Craft, ta najnowsza Tomorrow. I elementy też wycinane właśnie, dedykowane do tej kolekcji. Na tą chwilę to wszystko. Myślę, że w tym miesiącu jeszcze wpadnę z kilkoma pracami. Pa, pa! I następne moje prace to karteczka w formacie A5, czyli ten większy format. Jest to karteczka na bierzmowanie. Nie mogłam się powstrzymać, <laughs> żeby użyć papieru lustrzanego, ponieważ on tak tutaj rozjaśnił tą karteczkę, a nie chciałam, żeby była tylko biała z beżami. Wykorzystałam kolekcję od Scrap and Me Simple Story 3, Simple Story, przepraszam. Ona jest taka właśnie beże, z takimi jaśniutkimi kolorkami, bardzo lubię tą kolekcję. Kwiatuszki zrobiłam z Foamiranu. Tutaj troszeczkę, zobaczcie, pobrokaciłam środki, żeby do tego srebra pasowało. Myślę, że ogólnie fajnie wyszło. I druga również na bierzmowanie, też z papierem lustrzanym, ta w formacie DL. I tutaj papier lustrzany złoty, tym razem kwiatki z papieru akwarelowego i tekturka.
Ta chyba akurat była z Agaterii, nie wiem dokładnie. Ta sama kolekcja Scrap and Me, Simple Story. Myślę, że takie delikatne wyszły, ale dosyć fajne i one są obydwie w komplecie z kartonikami. Kartonik zdobię tutaj zawsze tylko leciutko w narożniku. Do tej jest mały, a do tej większej, tu przysłonię, żeby światło się nie odbijało, do tej większej jest oczywiście taki duży, też tylko delikatnie w narożniku ozdobiony. To by było tyle na dzisiaj. I kolejna moja karteczka, zobaczcie, też format A5, czyli ten większy, do koperty. Ja tą karteczkę robiłam jako inspirację do Lexi Design, także mieliście przyjemność ją zobaczyć. Mam nadzieję, że przyjemność. I ona jest w takiej formie, w ten sposób, zobaczcie, otwierana. Tak troszeczkę inaczej, coś takiego innego. Najnowsza kolekcja od Lexi Design, dodatki wszystkie wycięte właśnie z tej kolekcji, listki też z Lexi, tylko z tej kolekcji Leaves, gdzie właśnie mamy liście do wycinania i z drugiej strony tła gładkie do wycinania wykrojnikami. Tekturka od Laserowe Love, przepiękna. Myślę, że taka prosta, ale elegancka. Jest to na 50. urodziny. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. I kolejna moja praca w formacie A5, czyli ten większy format. Ja bardzo często w tym formacie karteczki robię. Jest to karteczka ślubna do koperty, więc nie mogła być jakaś tutaj mocno rozbudowana. Wykorzystałam więc elementy do wycinania z Lemon Craft Leaves. To są tutaj te listeczki, a także kolekcję zaprojektowaną przez Asię Szulik dla Lemon Craft, tą najnowszą Sentimental, pomieszaną z tą kolekcją Tomorrow. Oprócz tego oczywiście tekturka, którą uwielbiam, z Laserowe Love. Powstrzymałam się, żeby użyć papier lustrzany, jak widzicie, dodałam tylko takie błyszczące elementy w postaci półperełek. Kolejna praca to jest też taka prosta, też forma A5, ale miała być do koperty, więc stwierdziłam, że dam tylko na środeczku aniołka, zrobię typowo prostą karteczkę, ale wydaje mi się, że mimo swej prostoty jest dość elegancka. Też czasem tego typu karteczki fajnie wychodzą. Myślę, że ta też powinna się spodobać. To jest z okazji Chrztu Świętego dla chłopca, więc nie sądzę, żeby tutaj jakoś była potrzeba dodawania wielu elementów, kwiatów. Tak sobie wymyśliłam, że będzie fajnie. Ocencie, jak Wam się podoba.
No i jeszcze Wam chciałam pokazać boksik, który robiliśmy razem sobie na live'ie na mojej grupie Formica-Dekoracje Wspólne Skrapowanie. Boksik prezentuje się tak. On jest w bardzo prostej formie, bez żadnych mega jakichś wypukłych elementów, zdobień kwiatowych. Miał być prosty, w takich kolorach ziemi ekologicznych, zieleń właśnie z kraftowymi kolorami. No i dodatek bieli, bo to ślub, i złota, żeby to było eleganckie. Więc tak prezentuje się wieczko, tylko w dniu ślubu, imiona młodych, delikatny sznureczek złoty i tutaj kwiatuszki. Te elementy będą się powtarzały również w środku w boksie. I tak prezentuje się po otwarciu. Zobaczcie, tutaj na każdej stronie mamy identyczny układ, czyli kółeczko podbite złotem, kwadraciki zielony, biały, kwiatuszki. I tak, tutaj data ślubu, tutaj taka dekoracja mąż i żona z wykrojnika, tutaj para młoda i tutaj na dole życzenia, wszystko podbite sznureczkiem złotym i na środeczku jest kartonik. On jest też z gotowej bazy, do którego możemy włożyć drobny upominek bądź pieniążki. Tak się to prezentuje. Oprócz tego dorobiłam jeszcze do tego boksika w komplecie taką zawieszkę. To będzie zawieszka na wino, ponieważ zamiast kwiatów młodzi zażyczyli sobie wino. I tutaj jako dodatek do prezentu będzie zawieszone, żeby młodzi wiedzieli od kogo, do wypicia z Martą i Michałem. To są osoby wręczające to wino, więc myślę, że fajnie to w komplecie będzie się prezentowało. I kolejny mój projekt, tym razem boksik w komplecie z opakowaniem na wino. Opakowanie na wino, tak jak już poprzednie pokazywałam, to jest na tych bazach, które kupuję gotowe. Tutaj tylko leciutko ozdobiłam kwiatkami wykonanymi z Foamiranu. Kolekcja Holly and White od Laserowe Love zarówno tutaj, jak i w boksiku. Mogliście tę pracę zobaczyć jako inspirację właśnie w Laserowe Love, ale tutaj jeszcze też jako filmik Wam pokażę, bo zawsze na filmiku lepiej widać niż na zdjęciach. No to teraz przejdźmy do boksika, bo to ciekawsze <laughs> niż opakowanie na wino. Tutaj na wierzchu delikatnie też kwiatuszki i tekturka pary młodej od Laserowe Love, taguś, sznureczek, tak delikatnie, a w środku boksik prezentuje się następująco. Starałam się, żeby był delikatny, ale też dość tak fajnie zdobiony, żeby na każdej stronie działo się troszeczkę. Także zobaczcie, tutaj mamy pierwszą stronę, Pierwszy bok, właściwie boksa, moc życzeń, tektureczki z serduszkami od Laserowe Love. Tutaj w dniu ślubu również przepiękna tekturka. Po tej stronie para młoda, imiona i data ślubu. No i tutaj oczywiście życzenia też w rameczce z tekturki od Laserowe Love. Elementy powycinane wszystkie z tych dodatków do tej kolekcji Holly and White. Centralnym punktem jest pudełeczko takie małe, w którym będą umieszczone pieniążki otwierane. I tutaj zobaczcie, też przepiękna tekturka 3D obrączki, którą delikatnie ozdobiłam. Myślę, że ogólnie fajnie to wyszło. Mam nadzieję, że Wam się również spodoba i się może zainspirujecie i zrobicie coś podobnego. I jeszcze jedna karteczka, to jest karteczka na Chrzest Święty, również w formacie A5. Będziecie mogli ją zobaczyć jako inspirację dla Laserowe Love. Wykorzystałam tutaj kolekcję papierów, którą bardzo lubię. Ona <laughs> jest może niezbyt doceniana, ale ja rzeczywiście bardzo ją lubię. To jest Pink and Blue i tam znajdziecie takie bazowe papiery właśnie, róże i niebieskie, więc i dla chłopca, i dla dziewczynki można wykorzystać. Część jest gładkich, część w delikatne wzory. Mnie na przykład ta krateczka bardzo urzekła. Oczywiście przepiękna tekturka z Laserowe Love. Kwiatuszki również wycięte z tego papieru tutaj z kolekcji i białe ze zwykłego białego. Dodatkowo zobaczcie, pieczątka też z Laserowe Love tych środeczków do kwiatów, którą bardzo, bardzo lubię. Dodaje takiego uroku. Zwykłe papierowe kwiaty z tą pieczątką w środku i już fajnie to wygląda. Więc myślę, że ta karteczka fajnie wyszła i że Wam się spodoba. Listeczki też oczywiście wycięte z tej kolekcji od tym razem Lexi Design Leaves. To tam ta kolekcja z tymi różnymi rodzajami listków, przydatna bardzo do każdej pracy, też często używam.